Wysoka Izbo. To piąty rozbiór Polski. Tak Lasy Państwowe określiły proceder, który trwa w południowej Polsce od dwa tysiące dziewiątego roku. Sprawa dotyczy reprywatyzacji państwowych lasów na rzecz Łemków i Ukraińców po akcji Wisła. Państwo polskie straciło już wielomilionowy majątek, a roszczenia, jak się okazuje, sięgają miliardów złotych. Leśnicy, alarmując najważniejszych urzędników w państwie, wskazywali, że narodził się patologiczny mechanizm reprywatyzacyjny, który skutkował na przykład przyznaniem kilku rekompensat za jedno wywłaszczenie. Przykład reprywatyzacji lasów potwierdza zasadę PiS P O jedno zło, gdyż ten proceder trwał zarówno w okresie władzy koalicji P O P S L, jak również w okresie tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. I oto wielokrotne alarmujące sygnały leśników były lekceważone przez władze jedne i drugie. I tak na przykład w dwa tysiące czternastym roku Janusz Zalewski, wiceminister środowiska, w piśmie do Adama Wasiaka, dyrektora generalnego Lasów Państwowych, zniechęcał leśników do walki o grunty. Twierdził, że należy dążyć do zawierania ugód z Łemkami i Ukraińcami, bo w przeciwnym wypadku wygenerowane zostaną duże koszty. Należy też wszczynać postępo-, nie należy wszczynać postępowań w trybach nadzwyczajnych Kodeksu Postępowania Administracyjnego i nie kierować skarg do wojewódzkich sądów administracyjnych. Minister e, twierdził, że zaskarżanie decyzji miało niewielką szansę na wygraną, co jest nieprawdą. Natomiast wojewoda małopolski z okresu Prawa i Sprawiedliwości, e, obecny szef Kancelarii Prezydenta R P, odciął od jakichkolwiek informacji leśników, twierdząc, że nie są stroną postępowania. E, Lasy Państwowe szacują, iż wartość gruntów samego tylko powiatu gorlickiego, który dotyczy, których dotyczy ryzyko zwrotów, przekracza pół miliarda złotych. Obecnie prowadzone są zakrojone na szeroką skalę śledztwo Prokuratury Krajowej i Prokuratury Okręgowej w Sosnowcu. Na dotychczasowym etapie postępowania stwierdzono wiele nieprawidłowości, sprawa jest rozwojowa. Posłowie Konfederacji deklarują, że będą monitorować przebieg tego prokuratorskiego dochodzenia. Mamy nadzieję, że przekazanie rządów z rąk premiera Studenta w ręce premiera Oskara nie zakłóci pracy śledczych i wszelkie przestępcze działania zostaną wyjaśnione, a sprawcy należycie ukarani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.